Welcome to the future.
Boże, nic.
Jesteś? No idę.
Fajnie cię widać. Zajebiste to jest.
Okej, dobra.
Ale na
Jeszcze jedna kromka. Czekaj, jeszcze jedna kromka! Muszę uścić.
Dobra. Kiza! Ja już wkleję Kiza!
O Boże, co to jest?
Nie wiem jakim cudem to zdążyłem.
Ja już jestem po prostu jak po treningu.
Rytmu, heda mu.
O właśnie chciałam powiedzieć, że w głowę trzeba.
Złapać. Ale łatwo, to nie?
Ale łatwiutka gierka.
No dosłownie, człowiek.